Następnym ćwiczeniem jest badanie instalacji elektrycznych niskiego napięcia. Badanie to wykonujemy w laboratorium na rzeczywistym modelu zasilającym, zasilanym z instalacji budynku Wydziału Elektrotechniki i Informatyki. Badania instalacji możemy wykonywać jako badania odbiorcze, czyli badania w nowym budynku, oraz badania okresowe wykonywane zgodnie z zaleceniami normy. Badania te różnią się co do zakresu wykonywanych czynności. Rozpoczynamy badania od oględzin. Oględziny z pozoru wydają się czynnością bardzo prostą, ale wykonane poprawnie, wykonane właściwie, pozwalają na prawidłową ocenę instalacji. Oględziny zawsze wykonujemy posługując się projektem instalacji, ponieważ w projekcie będziemy mieli zapisane wszystkie informacje o danej instalacji. Jeżeli zauważymy w trakcie oględzin odstępstwa od rozwiązań, które opisane są w projekcie, należy to uwzględnić w protokole. Oględziny pozwalają również określić stan instalacji, stan jej zużycia, prawidłowość opisów na, w, w poszczególnych rozdzielnicach. Brak opisu również powinien być uwzględniony w sprawozdaniu opisującym instalację elektryczną. Wykonując oględziny, przygotowujemy jednocześnie instalację do dalszych pomiarów. Jedną z takich czynności jest załączenie wszystkich obwodów, które w instalacji występują. Dotyczy to również obwodów oświetleniowych we wszystkich pomieszczeniach badanej instalacji elektrycznej. Same oględziny wykonujemy w pierwszej części pod napięciem. To właśnie pozwala sprawdzić poprawność działania instalacji, poprawność działania wszystkich łączników, jak również pozwala sprawdzić poprawność sygnalizacji stanu instalacji, chociażby poprzez lampki sygnalizacyjne pokazujące nam zasilanie poszczególnych faz. Sama instalacja rozpoczyna się w złączu instalacyjnym. Złącze instalacyjne mamy tutaj przykładowe wyposażenie złącza. W tym momencie jest ono zasilane. Mamy tutaj układ zabezpieczeń, licznik oraz przystawkę komunikacyjną, która mogłaby być wykorzystywana dla licznika. Nasze złącze ma oczywiście charakter laboratoryjny, ale odzwierciedla ono wyposażenie standardowych złącz kablowych, które wykorzystywane są przez dystrybutora, operatora sieci dystrybucyjnej na terenie Lublina. Ze złącza wychodzimy kablem, wchodzimy na rozdzielnicę główną budynku, w której mamy zainstalowane zabezpieczenia, ograniczniki przepięć oraz sygnalizację faz, którą widać tutaj, pokazuje nam załączenie instalacji. Za chwilę pokażemy również instalację odłączoną od napięcia. Będziemy mogli ocenić wtedy, wykonując oględziny, stan połączeń wewnętrznych wewnątrz rozdzielnic. Jeżeli zakończyliśmy oględziny pod napięciem, przy, przy, stosowaliśmy instalację do dalszych pomiarów, należy, wykończy, należy wykonać dalszą część oględzin po odłączeniu napięcia zasilającego od instalacji. W tym momencie rozłącznikiem wyłączam zasilanie naszej instalacji. Aby zabezpieczyć się, wykręcam jedno z zabezpieczeń. Rozłącznik skonstruowany jest w ten sposób, że w tym momencie nie pozwoli mi na załączenie zasilania do naszej instalacji. Możemy teraz ostrożnie ściągać obudowy w rozdzielnicy głównej budynku. Jednak przed dalszym wykonywaniem jakiejkolwiek czynności powinniśmy sprawdzić, czy na zaciskach rozdzielnicy głównej nie ma napięcia zasilającego. Użyję do tego sta- standardowego wskaźnika. Aby dokonać tego sprawdzenia, muszę sprawdzić, czy mój wskaźnik działa poprawnie. Wykonujemy to w instalacji, w której mamy zasilanie. I teraz mogę przystąpić do sprawdzenia braku napięcia w naszej rozdzielnicy głównej. Sprawdzam wszystkie przewody fazowe. Jeżeli jestem pewny, że wskaźnik nie pokazał obecności napięcia, przed dopuszczeniem kogokolwiek do dalszych prac mogę sprawdzić w ten sposób ręką, że nie ma napięcia. Dlaczego w ten sposób? Ponieważ ręka w razie zagrożenia zaciska się i tak yy, jesteśmy bezpieczniejsi, że nie zaciśnie się na przewodzie. Mamy tutaj yy, zabezpieczenie yy, trójfazowe. Mamy również punkt, gdzie przychodzi przewód ochronny, ale początek przewodu ochronnego znajduje się tam, gdzie przyłączony jest uziom, czyli w głównej szynie wyrównawczej. Za chwilę do niej przejdziemy i pokażę ją z bliska.
Za zabezpieczeniem różnicowym mamy podział na dwa obwody zasilające rozdzielnice na poszczególnych yy, piętrach. Z dwóch zabezpieczeń, które pokazywałem, mamy zasilane dwie rozdzielnice T P i T P jeden, opisane w projekcie. Możemy teraz zajrzeć do środka. Z tych rozdzielnic zasilane są poszczególne obwody instalacji. Każdy obwód ma swoje zabezpieczenie i tak naprawdę przed ściągnięciem osłon powinniśmy sprawdzić wszystkie zabezpieczenia i przypisanie ich do poszczególnych obwodów. Poz-, pozwoli to sprawniej wykonać pomiary w poszczególnych pomieszczeniach instalacji elektrycznej. Jak również pozwoli ocenić, czy wszystkie elementy są prawidłowo opisane. Zaglądając do rozdzielnicy bez napięcia, możemy również ocenić stan izolacji i stan połączeń w samej rozdzielnicy. Możemy w ten sposób zauważyć wszystkie elementy, które zostały uszkodzone, czy w najbliższym czasie mogą zostać uszkodzone. Mogą następować odbarwienia izolacji, mogą następować odbarwienia aparatów, szczególnie w punktach przyłączenia przewodów do poszczególnych aparatów. Dolna rozdzielnica T P jeden zasila nam pomieszczenia gospodarcze, które w naszym modelu znajdują się w dolnej części samego modelu. W tej rozdzielnicy mamy również elementy obwodu zasilanego napięciem dwadzieścia cztery wolty, a więc bardzo niskim napięciem. Ten obwód zasila elementy sterowania instalacją. W ten sposób możemy yy, ocenić poprawność wykonania połączeń i yy, na tym kończymy oględziny. Pierwszym pomiarem wykonywanym przy badaniu instalacji elektrycznej jest pomiar ciągłości przewodów ochronnych. Tak naprawdę możemy wykonywać pomiar wszystkich przewodów w instalacji elektrycznej, ale najważniejszy jest pomiar ciągłości przewodów ochronnych. Zaczynając ten pomiar, należy zlokalizować prawidłowo podczas oględzin główną szynę wyrównawczą. W naszym modelu ona znajduje się tutaj w kotłowni i do głównej szyny wyrównawczej przyłączone jest uziemienie. Wszystkie pomiary ciągłości yy, przewodu ochronnego wykonujemy przy założeniu, że pomiędzy poszczególnymi rozdzielnicami a główną szyną wyrównawczą mamy zachowaną ciągłość przewodu ochronnego. Jeżeli tego nie jesteśmy pewni, wykonujemy również pomiary między główną szyną wyrównawczą a poszczególnymi rozdzielnicami.
Przed przystąpieniem do pomiaru ciągłości przewodów należy skalibrować miernik. Wynika to z tego, że używamy czasami bardzo długich przewodów i powinniśmy dokonać tej kalibracji. W tym momencie wykonujemy kalibrację przewodu. Rezystancja będzie ustawiona na zero. Jest wykonany. Mogę nacisnąć OK. Przystępując do pomiaru ciągłości przewodu ochronnego, musimy pamiętać o tym, aby ustawić właściwy prąd, którym będziemy badali obwód. Prąd ten musi mieć więcej niż dwie dziesiąte ampera. Pierwszy pomiar wykonamy pomiędzy przewodem, pomiędzy szyną w rozdzielnicy a główną szyną wyrównawczą. W tym momencie ja przypinam się jednym końcem przewodów na szynę, możemy nacisnąć przycisk test i w tym momencie mamy już pomiar rezystancji przewodu ochronnego wykonany między rozdzielnicą a główną szyną wyrównawczą. Spodziewamy się bardzo małych rezystancji. Następny pomiar wykonujemy już dla badanych obwodów w poszczególnych y, pomieszczeniach. W tym momencie ja pozwolę sobie przepiąć się od głównej szyny, odepnę się od głównej szyny y, wyrównawczej. Pozwolę sobie zamienić przewody i teraz możemy wykonać pomiary dla badanego pomieszczenia. Mamy tutaj przykład gniazda trójfazowego do zasilania kuchni elektrycznej. To gniazdo również posiada przewód ochronny. On jest oznaczony tutaj akurat na e, wtyku i on znajduje się po lewej stronie. I znowu mamy wykonany pomiar. Uzyskaliśmy określoną wartość rezystancji i to jest już odcinek między rozdzielnicą a gniazdem zasilającym dane urządzenie. Kolejny przykład to jest gniazdo jednofazowe i proszę zobaczyć, że w gnieździe tym mamy dwa bolce. Pomiar należy wykonać dla każdego z nich. Uzyskujemy w ten sposób kolejny pomiar pomiędzy rozdzielnicą a poszczególnymi gniazdami. Jeżeli w gnieździe są dwa bolce, wykonuję dla każdego z nich pomiar. Taki pomiar wykonujemy dla każdego gniazda znajdującego się w danym pomieszczeniu. Jeżeli w pomieszczeniu znajdują się przedłużacze, powinniśmy również wykonać dla każdego przedłużacza podłączonego do instalacji elektrycznej, ponieważ on stanowi przedłużenie tej instalacji elektrycznej. Kolejnym pomiarem e, związanym z pomiarem ciągłości przewodów jest pomiar połączeń wyrównawczych. W modelu łazienki mamy Wykonane połączenia wyrównawcze między szyną znajdującą się w tym pomieszczeniu, a poszczególnymi elementami przewodzącymi. Mamy tutaj wykonaną na modelu instalację wody. Mamy również instalację ogrzewania. Powinniśmy przyłączyć się do metalowych części tych instalacji i wykonujemy pomiary dla każdego połączenia wyrównawczego. Teraz mamy akurat połączenie między szyną a instalacją wodną, instalacją ciepłej wody, a teraz pomiar dla ogrzewania instalacji grzewczej. Mamy obowiązek sprawdzić wszystkie połączenia wyrównawcze. Tutaj przykład połączenia wyrównawczego dla wanny. Oczywiście, jeżeli wanna jest metalowa i możemy ją podłączyć do przewodu ochronnego. Na tym kończymy badanie ciągłości przewodów. Pomiar ten wykonujemy przy instalacji odłączonej od napięcia. Kolejnym punktem przy badaniu instalacji elektrycznych niskiego napięcia jest pomiar rezystancji izolacji. Pomiar ten wykonujemy według obecnie obowiązującej normy od strony zasilania. Norma dopuszcza taką możliwość. W trakcie oględzin przygotowaliśmy instalację do pomiarów. Pamiętamy, że jest to instalacja niskiego napięcia, więc napięcie znamionowe wynosi dwieście trzydzieści na czterysta woltów. I pamiętamy również, że w instalacji tej zgodnie z projektem zainstalowane są ograniczniki przepięć. I teraz należy pamiętać o tym, że ograniczniki przepięć będą wpływały na wartości uzyskane z pomiarów. Jeżeli mamy taką możliwość, to przygotowujemy instalację elektryczną w taki sposób, że odłączamy ograniczniki przepięć. Tutaj w naszym modelu instalacji wykonujemy to bardzo prosto. Ograniczniki możemy je możemy usunąć na czas pomiarów i mamy instalację odłączoną od napięcia i przygotowaną do pomiaru rezystancji izolacji. Teraz nie będą te ograniczniki wpływać na uzyskane wyniki. Pomiaru możemy dokonać od strony zasilania, czyli dokonujemy w rozdzielnicy głównej pomiędzy przewodem ochronnym, który tutaj jest przyłączony, Prawidłowo wykonany pomiar powinniśmy rozdzielić tutaj ten punkt pomiędzy przewodem P E i przewodem neutralnym. My tego nie będziemy robić. Zrobimy pomiar odłączając wyłącznik różnicowo-prądowy oraz zabezpieczenie poszczególnych rozdzielnic. W ten sposób mamy rozdzielone przewody czynne, a więc przewody fazowe i przewód neutralny oraz przewód ochronny biegnący od głównej szyny zasilającej, głównej szyny wyrównawczej, przepraszam. I teraz możemy przystąpić do przeprowadzenia pomiarów. W tym wypadku spodziewamy się uzyskania wartości dużych rezystancji. Pomiar wykonujemy napięciem probierczym pięćset woltów, który norma przewiduje dla instalacji niskiego napięcia o napięciu, które wcześniej podałem. I wynik uzyskany podczas tego pomiaru powinien być większy od jednego megaoma. Naciskamy przycisk. Proszę zwrócić uwagę, mierzymy między przewodem P E a przewodem czynnym. Naciskamy przycisk test i trzymamy do czasu ustabilizowania się wyniku. Nasz miernik pokazał nam wartość powyżej dwóch gigaomów, a więc przekroczyliśmy zakres miernika, ale również przekroczyliśmy wartość wymaganą przez normę, czyli nasz pomiar jest poprawny i uzyskana wartość również jest satysfakcjonująca. Drugi pomiar pomiędzy przewodem, pomiędzy przewodami czynnymi w tym wypadku również uzyskujemy wartość powyżej dwóch gigaomów, a więc znacznie przekraczamy wartość wymaganą. Gdyby okazało się, że którykolwiek z pomiarów nie spełnia wymagań normy, oznacza to, że musimy sprawdzić obwód, który może być uszkodzony. I wtedy wykonujemy ten pomiar od strony gniazd, czyli wracamy do naszej instalacji i dla każdego gniazda poszukujemy obwodu, w którym nastąpiło uszkodzenie izolacji. Jeżeli nie ma takiej sytuacji, satysfakcjonujący jest pomiar od strony rozdzielnicy i taki pomiar jest akceptowany przez obowiązującą normę. Do następnych pomiarów, które będą wykonywane już pod napięciem, powinniśmy założyć wszystkie obudowy, a więc zabezpieczyć naszą instalację. Ja w tym momencie montuję odłączone wcześniej ograniczniki przepięć. Możemy teraz założyć wszystkie osłony w rozdzielnicach.
Kolejną grupą pomiarów są pomiary wykonywane pod napięciem, czyli naszą instalację załączyliśmy do zasilania i teraz wykonujemy pomiary sprawdzające poprawność działania zabezpieczeń. Pierwszy pomiar jest sprawdzeniem dostatecznie szybkiego wyłączenia. Mierzymy impedancję pętli zwarcia dla każdego z zabezpieczeń, które chroni poszczególne obwody. My wykonamy to badanie dla jednego przykładowego gniazda. Wykorzystamy do tego celu adapter, który pozwala nam podpiąć miernik do naszego gniazda, który będziemy badać. Jesteśmy w tym momencie nam w kuchni i musimy, sprawdzamy tak naprawdę zabezpieczenie przypisane do obwodu chroniącego gniazda w kuchni. W tym momencie, ponieważ obwód ten chroniony jest zarówno przez wyłącznik instalacyjny, jak i przez wyłącznik różnicowo-prądowy, wykorzystujemy tryb, który uwzględnia pracę w instalacji zabezpieczenia różnicowo-prądowego, czyli prąd probierczy, który będzie płynął przy tym pomiarze, nie powinien spowodować zadziałania zabezpieczenia różnicowego. Mamy te wartości ustawione, mamy napięcie w instalacji, co widać na naszym mierniku, i możemy wykonać test. Otrzymaliśmy wynik prądu zwarciowego, który pojawi się nam w tym miejscu instalacji. Ten, ta wartość prądu oraz wartości impedancji, które podaje nam miernik, posłużą nam do oceny poprawności działania zabezpieczenia, które chroni nam obwód. Musimy sprawdzić warunek dostatecznie szybkiego wyłączenia, czyli sprawdzić, czy prąd, który pojawi się w tym miejscu obwodu, jest w stanie wy- wyzwolić wyzwalacz e, zwarciowy w wyłączniku nadprądowym. Jeżeli tak jest, uznajemy, że instalacja i zabezpieczenie zostały wykonane i dobrane poprawnie. Jeżeli nie, musimy zaproponować środki zapewniające właściwe działanie zabezpieczenia i właściwe działanie ochrony przeciwporażeniowej. Ten pomiar to jest w tym wariancie, był to pomiar wykonany między przewodem fazowym a przewodem ochronnym, ale wyłącznik nadprądowy chroni nas również w przypadku zwarć innych niż zwarcia doziemne, ponieważ wyłącznik różnicowo-prądowy działa tylko i wyłącznie wtedy, gdy następuje przebicie izolacji i następuje upływ prądu przez przewód P E. Natomiast w przypadku na przykład zwarć dwufazowych wyłącznik różnicowo-prądowy nie zadziała, a my potrzebujemy ochrony.
Więc w tym wypadku mierzymy impedancję pętli zwarcia między przewodem fazowym a przewodem neutralnym. Ja przestawię miernik na drugi, bardzo podobny pomiar, ale pomiar będzie właśnie wykonany między przewodem fazowym a przewodem neutralnym i już tutaj wartość prądu będzie większa, tu nie ma ograniczenia co do działania zabezpieczenia różnicowo-prądowego. Znowu uzyskaliśmy wartość prądu, początkowego prądu zwarcia, wartość impedancji pętli zwarcia i to jest podstawa do oceny poprawności działania ochrony przeciwporażeniowej, a w zasadzie dostatecznie szybkiego wyłączenia, które e, sprawdzamy w tym momencie. Kolejnym pomiarem wykonywanym pod napięciem jest sprawdzenie e, wyłą- działania wyłącznika różnicowo-prądowego. Wyłącznik różnicowo-prądowy ma określone parametry, które zawsze mamy podane na jego obudowie. W tym wypadku jesteśmy nadal w kuchni i mamy wyłącznik, który ma prąd znamionowy trzydzieści miliamperów. Mamy tutaj pokazany prąd, czyli sinusoidę, a więc na takie prądy jest on przewidziany. I te parametry musimy również ustawić dla niego na mierniku. Proszę zobaczyć, że mamy prąd trzydzieści miliamperów. Jak przejdę dalej, to mogę zmieniać te wartości. Mogę również ustawiać kształt prądu, dla którego wyłącznik jest przewidziany i tutaj również mamy ustawiony właściwy przebieg. Pierwszy pomiar jest pomiarem prądu zadziałania wyłącznika różnicowo-prądowego. Miernik będzie stopniowo zwiększał wartość prądu do czasu uzyskania jego zadziałania. W tym momencie uzyskaliśmy wartości prądu zadziałania. Wartość ta mieści się w przedziale dopuszczonym przez normę, czyli od połowy wartości prądu znamionowego do prądu znamionowego. Kolejny pomiar pozwoli nam określić czasy zadziałania. Za każdym razem wyłącznik nam zadziała, za każdym razem musimy go ponownie załączyć i możemy wykonać drugi pomiar przy prądzie znamionowym trzydzieści miliamperów. Uzyskaliśmy czas działania przy badaniu prądem trzydzieści miliamperów.
W badaniach odbiorczych dla wyłączników różnicowo-prądowych możemy wykonywać również badania przy prądzie, przy dwukrotnej wartości prądu znamionowego oraz przy pięciokrotnej wartości prądu znamionowego. Ostatnim pomiarem, który wykonujemy przy badaniu instalacji elektrycznych, jest pomiar rezystancji uziomu. Pomiar ten wykonamy dwiema metodami. Pierwsza z metod to jest metoda techniczna. Proszę zwrócić uwagę na układ pomiarowy. Odłączyliśmy główną szynę wyrównawczą od uziomu. Teraz ona nie jest dołączona. Podpięliśmy jeden przewód pomiarowy do uziomu od spodu. Ten krokodyl jest zapięty. A zasilanie bierzemy z jednego z położonych blisko gniazd, czyli mamy zasilanie napięciem fazowym z naszej instalacji. W tej metodzie tak naprawdę mierzymy impedancję pętli zwarcia, która składa się z impedancji uzwojenia wtórnego transformatora, rezystancji przewodu ochronnego, rezystancji gruntu oraz rezystancji uziomów. I teraz, jeżeli rezystancja ta spełni wymagania normy, więc wiadomo, że cząstkowa rezystancja, jaką jest rezystancja uziomu, również będzie spełniała wymagania tej normy. Na naszym mierniku pomiar wykonujemy identycznie jak dla impedancji pętli zwarcia. A więc możemy nacisnąć test, możemy wykonać pomiar i proszę zobaczyć, że wskazana impedancja mieści się poniżej dziesięciu ohmów. Czyli możemy uznać, że nasz uziom spełnia wymagania, jakie opisane są w normie. Drugi pomiar wykonamy metodą cęgową. Mamy tutaj specjalny miernik dwucęgowy, w których jedna para cęg jest jakby cęgami nadawczymi, a druga dokonuje pomiaru. Miernik ten zapinamy na dwóch przewodach odchodzących od uziomu do głównej szyny wyrównawczej i do rozdzielnicy. No i proszę zobaczyć, uzyskujemy troszkę różniący się wynik, ale nadal mieszczący się w spodziewanych parametrach. Ta metoda pozwala na nierozpinanie uziomu od instalacji. Po wykonaniu wszystkich pomiarów należy wykonać sprawozdanie, a w zasadzie protokół pomiarowy, w którym nie tylko wpisujemy wartości uzyskanych, z uzyskanych pomiarów, ale również dokonujemy oceny stanu instalacji, a więc porównujemy uzyskane wartości z wymaganymi wartościami oraz obliczamy sposób zachowania się poszczególnych zabezpieczeń i oceniamy, czy mają one szansę poprawnie chronić nas w instalacji elektrycznej. Dziękuję.